Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, <clears throat> 28 maj 2013. Dzisiaj kilka słów na temat zaskakujących decyzji. Czasami podejmujemy zaskakujące decyzje, nagłe decyzje, decyzje, które są decyzjami, które w oczach innych ludzi wydają się jakieś zaskakujące, nagłe, dziwne, niezrozumiałe, prawda? Ale my czujemy, że potrzebujemy je podjąć. My czujemy, że to jest moment, to jest czas, że wszystko mamy tak poukładane, tak poskładane, że potrzebujemy taką decyzję podjąć. Są to decyzje dotyczące, oczywiście mam tu na myśli przede wszystkim decyzje dotyczące wzrostu, nie mam na myśli jakichś tam negatywnych decyzji, chociaż również wielu ludzi podejmuje, prawda, takowe decyzje. Mam na myśli decyzje pozytywne, dotyczące wzrostu w biznesie, dotyczące jakiegoś zmiany, dotyczące jakiegoś niezwykłego działania, nietypowego działania, a wymagającego olbrzymiego wysiłku, ale działania, które jest w stanie zmienić bardzo mocno nasz status biznesowy, nasz poziom w biznesie, nasze podejście do biznesu, nasze jakby wyczucie biznesu, który prowadzimy. Te zaskakujące decyzje musimy podjąć, kiedy czujemy, że rozpierają nas w środku, kiedy czujemy, że potrzebujemy jakiejś zmiany rzeczywiście bardzo mocnej. Te decyzje musimy podjąć. To jesteśmy my, absolutnie stuprocentowi my i te decyzje musimy podjąć. Myślę, że to tyle na ten dzisiejszy kijkowy szlak. Tak pokrótce tylko. W temacie, który jest oczywiście ważnym, jak wiele bardzo istotnych tematów dotyczących marketingu, marketingu sieciowego, biznesu, który prowadzimy, ale temat tych decyzji, tych zaskakujących decyzji co jakiś czas się pojawia. Ktoś nagle podejmuje decyzję, która nie przez wszystkich jest rozumiana, ale prowadzi do wielkiego wzrostu, do wielkiego skoku, do naprawdę przeciekawych rezultatów. Tyle na dzisiaj, na ten kijkowy szlak. Do zobaczenia jutro. Hej!